Witam zatem na drugiej części konferencji prasowej. Hydrotruck Radom, Polonia Warszawa 88-69, tym razem przedstawiciele zwycięskiej drużyny, trener Robert Witka oraz gracz Damian Jeszke. Panie trenerze, bardzo proszę o kilka słów po tym spotkaniu.
Dobry wieczór. Cieszę się z tego meczu, bo chcieliśmy jak gdyby pokazać i zareagować we właściwy sposób po tym ostatnim meczu, gdzie zagraliśmy jeden ze słabszych meczów w sezonie. Zależało nam bardzo na obronie i może ten początek nie wyglądał najlepiej, bo Polonia w każdym posiadaniu zdobywała punkty, ale z każdą minutą intensywność i energia w obronie rosła. Przełożyło to się na łatwe punkty, 25-4 z kontrataku to jest świetny wynik. Dawno takiego nie widziałem w naszym zespole. Przyjęliśmy zbiórkę, ale generalnie bardzo równy mecz w obronie i w ataku i to mnie cieszy, że dużo graczy dzisiaj było dla nas ważnych tak w ataku, jak i w obronie. Nie chciałbym tutaj może nikogo wyróżniać, ale na przykład Filip Zegzuła, który oddał tylko 7 rzutów, mimo że ostatnio był w mega fajnej formie i potrafi zdobywać punkty dużo więcej niż dzisiaj, ale świetny mecz przy 7 rzutach, 7 asyst, 14 punktów. Fajnie, że mamy już wszystkich graczy tak naprawdę oprócz Daniela do dyspozycji od 10 grudnia bodajże. Po raz pierwszy mogliśmy pierwszą piątkę wystawić taką naszą nominalną, więc na pewno jak jesteśmy wszyscy razem, jesteśmy mocni i będziemy chcieli teraz walczyć, żeby utrzymywać się na szczycie tabeli.
Dziękuję bardzo. Damian Jeszke, udany powrót po chorobie, 20 punktów, ale to nie tylko oczywiście. Bardzo proszę o Twoją opinię po tym meczu.
<clears throat> Tak jak trener powiedział, no, fajny mecz w naszym wykonaniu na pewno. Cieszy to, że po tych dwóch porażkach mogliśmy w końcu wygrać i fajnie, że udało się taką dużą przewagą punktów, bo na pewno też punktową, bo na pewno też tego potrzebowaliśmy. Nie jest to wygrana tak jak wcześniej 7, 9, tylko utrzymaliśmy tą powiedzmy 20-punktową przewagę. Na pewno jest jeszcze kilka rzeczy do poprawy. Dzisiaj Polonia nie trafiała też rzutów. Zostawialiśmy najlepszych strzelców otwartych. Dudkiewicz miał 0,5, Pełka 1,6, ale to na pewno musimy poprawić jeszcze tą koncentrację w obronie, ale naprawdę zagraliśmy super mecz. 23 asysty, tylko 4 straty. Wymusiliśmy naszą dobrą obroną 15 strat przeciwników i stąd się wzięło te punkty z szybkiego ataku i to na pewno cieszy i trzeba kontynuować tą dobrą grę.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Paweł, nie widzę Ciebie.
Jest pan.
A, proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
No, piorunujący start, te 5 rzutów za 3 na początek, to myśli trener, że to jakby dało do myślenia przeciwnikowi, że ten, no niefartownie chyba trzeba powiedzieć, ta ostatnia porażka, bo w ostatnim rzucie generalnie, jakby wpadł, to można by mówić, że tam był wygrany mecz. Czy to myśli trener, że to jakby naładowało tą drużynę? No bo potem się widziało, że jakby Hydrotruck no, szedł jak walec do pewnego momentu, tam miał 25 punktów przewagi. No, potem oczywiście było troszeczkę tych punktów straconych, ale generalnie czy te trójki mogły jakby zaważyć, mogły pokazać przeciwnikowi, że słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w formie, 5 razy trafiamy za 3, bo tam było, wszystkie były trafione, prawda? Czy to mogło wpłynąć?
Pewność siebie, dobra energia rodzi się z dobrych rzeczy i okej, nie mogliśmy na początku zatrzymać przeciwników, ale trafialiśmy rzuty, więc te dobre rzeczy nas napędzały i później dołożyliśmy do tych dobrych rzeczy w ataku również obronę i generalnie no ta energia przyszła. Ta energia przyszła z dobrych rzeczy, nad którymi mocno pracowaliśmy i kiedy drużyna jest skoncentrowana, skupiona, jest razem na boisku, to takie rzeczy dobre się jak gdyby lgną do drużyny, więc to jest taka nagroda za zaangażowanie i na pewno te 5 rzutów, tak jak mówię, nie mogliśmy zatrzymać, ale atakiem byliśmy cały czas z przodu i potem mogliśmy, gdy nam się już udało ustabilizować obronę, mogliśmy budować przewagę naszą meczu.
Czy to, że wrócił Ramson już na pełne obroty, czy czuje trener różnicę? No bo graliście bez niego. Potem był ten mecz jakby pierwszy, w którym on wszedł i ten właśnie przegrany ostatni, a teraz wszedł już na pełne obroty, no i czy to może dać większe pole manewru trenerowi, że już trener wie, jak grają bez, jak grają z, jakieś nowinki, czy to...
No na pewno. Na pewno. No, Kahim jest uważany za najlepszego gracza w tej lidze i niewątpliwie z nim jesteśmy dużo mocniejsi. Nie jest jeszcze na pełnych obrotach. To jeszcze nie są jego pełne obroty i potrzebuje czasu, żeby wejść w odpowiedni rytm, ale na pewno z nim jesteśmy mocniejsi.
I ostatnie pytanie, czy to, że dzięki tej wygranej i temu, że macie lepszy bilans z Wałbrzychem, to jesteście liderem, czy to wam daje jakiś pogląd na to, że macie tą przewagę i możecie sobie pozwolić, nie wiem, grać tak jak przeciwnik, tak jak Wałbrzych, żeby wiedzieć, że i tak macie nad nimi przewagę, więc i tak będziecie wyżej od nich. Czy to siedzi u was w głowach, czy myślicie, że chcecie wygrywać wszystko i to bez znaczenia?
Nie, no chcemy wygrywać. No, mamy zawodników, którzy lubią rywalizację i jak już wychodzą na boisko, to nie ma kalkulacji i chcemy wygrywać po prostu, dopóki jesteśmy zdrowi, dopóki możemy grać na 100%, to no chcemy wygrywać, tak? I nie patrzymy się, wiadomo, że fajnie byłoby zachować te pierwsze miejsce po rundzie zasadniczej, ale też wrócę teraz do Kahima. Też mogliśmy z Kahimem za wszelką cenę użyć różnych metod, żeby przyspieszyć jego rehabilitację, ale powiedzieliśmy, że najważniejsze mecze dopiero są przed nami i poczekamy, chcieliśmy wyleczyć chłopaków w 100% naturalnymi metodami i po prostu grać o pierwsze miejsce. No, tak to ujmę. Także jeżeli nie będzie pierwszego miejsca, to co z tego? Tak, rok temu w Ekstraklasie drużyny z piątego i z szóstego miejsca po rundzie zasadniczej grały w finale, więc trzeba grać, budować formę i zbudować ją na najwyższą na play-off.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy pytania, zatem dziękuję serdecznie. Zapraszam na kolejne spotkanie.
Dziękujemy. Dziękujemy.